Siemanko, z tej strony dziewiętnaście Kruszyna osiemdziesiąt trzy. Wczoraj otworzyliśmy y, pięć saszetek Prizma. Tutaj trafiliśmy najlepszą kartę, z której jestem bardzo zadowolony. Także dzisiaj otworzymy sobie kolejne pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ok. Zobaczymy, co dzisiaj się trafi. Saszetki sobie będziemy przecinać, bo to będą potrzebne do wymiany. Dobrze, pierwsza saszetka. I kogo tu mamy? Aleksandrę Song. Jung, Jung Sung Ryong. No, Ariel Azult. Co to jest? Tim Cahill, Australia. Co może tutaj postawimy? Snyder, Holandia. Hernandez, znany jako Chicharito z Meksyku. I Lampard z Anglii. Kolejna saszetka. Musa, Nigeria. Kompany z Belgii. World Cup Stars, Diego Forlan. Co ciekawe, wcześniej, jak jeszcze przed nagrywaniem filmików, trafiłem tego zawodnika w saszetce, z tym, że jako zielona karta, czyli limitowana dwadzieścia cztery na dwadzieścia pięć. Może w następnym filmiku pokażę ją. Położymy, o. David Luiz, Lucas Neill z Australii i Tim Howard z U S A. Następna. Trzecia już. Faglui, Iran. Tak, Iran? Algieria, przepraszam. Park Chu-young z Korei. Tu jakaś Cap Captains. Żadnego numeru nie ma. Ale fajna karteczka. Nie wiem, czy będzie widać. Nie. Tu może. O. Müller. Sanchez i Shaqiri. Kolejna, czwarta.
Nani, Portugalia. Bryan Ruiz z Kostaryki. Portugalia. Też bez numeru. Ochoa z Meksyku, który zatrzymał Brazylię. Bengalio, Szwajcaria i Strootman, Holandia. Ostatnia saszetka na dzisiaj. No, po południu albo pod wieczór wrzucę drugi filmik z kolejnego unboxingu saszetek. Zobaczymy. A w tej ostatniej Aguero, Argentyna, Valadares, Honduras, Guardians, Thibaut Courtois z Belgii. Co może tutaj? Tutaj postawimy tak. Sturridge, Prizm, Chiellini, Włochy i Khedira, Niemcy. No, niezłe karteczki, chociaż liczyłem na jeszcze jakiś tam limit. No ale jestem zadowolony z wczorajszej karty, także no nic, do jutra, albo do dzisiaj jeszcze, także.